Gustaw, ja bym chciał tutaj wejść na chwilę. Gustaw? Możesz się uspokoić? Gustaw, bo jak cię zaraz huknę, to zobaczysz. Gustaw! No, Gustaw. Gustaw. Ptysiu. Ptysiek. Chodź tu, Ptysiu. Ptysiu. Ptyśku. Chodź tu, Ptyśku. Chodź. Chodź, kochany, chodź. Chodź, kochany. Chodź, kochany. Tak. Kochany Ptysiek. Chodź tutaj. Pogoń go, tak jest. Pogonić Gustawa. No, papa.